Czy stwardnienie rozsiane oznacza, że mamy wyższe ryzyko związane z nowotworzeniem? A leczenie immunomodulujące czy faktycznie zwiększa ryzyko raka? Czy przyjmując leki na S M należy robić więcej dodatkowych badań profilaktycznych? Te pytania zadałam dzisiejszemu mojemu gościowi, pani profesor Alicji Kalinowskiej. Zapraszam do oglądania. Kiedy ja dostałam moją diagnozę S M i zaczynałam leczenie ponad osiem lat temu, to oczywiście zaczęłam szukać informacji w internecie. I wśród bardzo wielu różnych informacji, y, znalazłam między innymi gdzieś kiedyś na jakichś zagranicznych stronach takie kartki, y, takie jakby, mm, graficzne, infografiki, tak powiedzmy, gdzie były zaznaczone gwiazdkami ryzyko nowotworzenia. No i mój lek miał trzy gwiazdki na pięć. Mówię, kurde, trzy na pięć, no to już jest jak całkiem dobry hotel trzygwiazdkowy, to nieźle, czyli to jest no wysokie ryzyko. I zaczęłam się tym oczywiście bardzo martwić. Teraz już wiem, że malowanie gwiazdek na ulotkach nijak się ma do tego, w jaki sposób ocenia się ryzyko nowotworzenia i w jaki sposób w ogóle przekazuje się wiedzę, e, pacjentom. Natomiast, żeby to dobrze wytłumaczyć, e, poprosiłam o to mojego dzisiejszego gościa, panią profesor Alicję Kalinowską, o której w ogóle rozmawiamy o związku układu immunologicznego, stwardnienia rozsianego i leków immunomodulujących właśnie z tematem nowotworów.
Dzień dobry. Nazywam się Alicja Kalinowska, jestem neurologiem, zajmuję się stwardnieniem rozsianym i chorobami pokrewnymi. Pracuję na co dzień w klinice neurologii Szpitala Uniwersyteckiego w Poznaniu. No myślę, że właśnie od tego warto zacząć, że układ immunologiczny jest kluczowy, czyli układ odpornościowy, jest kluczowy w walce z nowotworem. Czyli jakby naszą pierwszą linią obrony przed nowotworami jest nas, nasz własny układ odpornościowy, który pozwala wykryć nieprawidłowe komórki i je zawczasu zlikwidować. Niestety problem z tymi komórkami nowotworowymi jest taki, że są to komórki, które mają swoje własne antygeny, a więc organizm bierze je za swojego przyjaciela, za swoją część i może taki nowotwór się wymknąć tej kontroli. To nie zmienia faktu, że jest to pierwsza linia obrony. Dlatego przez całe lata uważaliśmy, że pacjenci, którzy mają chorobę z autoagresji, taką jak stwardnienie rozsiane, gdzie własny układ immunologiczny jest tak aktywny, że aż atakuje swoje komórki własne, uważaliśmy, że ci pacjenci są wręcz chronieni przed nowotworami i że skłonność do autoagresji definiuje mniejsze ryzyko nowotworu. Okazało się w praktyce, że no tak nie jest, ale też z drugiej strony pacjenci z S M nie są jakąś grupą, która szczególnie jako taka jest na nowotwory narażona.
Duże badania statystyczne, które biorą pod uwagę wiele publikacji na różnych grupach pacjentów z S M na całym świecie, pokazują, że ta częstość nowotworów jest porównywalna z populacją ogólną. Ale należy pamiętać, że w ostatnich latach częstość nowotworów w ogóle w całej populacji rośnie. W dużej mierze jest to związane chociażby z zanieczyszczeniem środowiska, czy też z dużą ekspozycją na promieniowanie ultrafioletowe, jeśli mówimy o nowotworach skóry. Więc częstość rośnie i siłą rzeczy każdy pacjent z S M może być również narażony na nowotwór. A po drugie, każdy pacjent z S M, tak jak każdy człowiek, się starzeje. A głównym czynnikiem ryzyka nowotworu jest właśnie starszy, podeszły wiek. I teraz na to wszystko nakładamy jeszcze leki immunosupresyjne, czyli leki, które hamują układ immunologiczny. I tu pojawia się taka teoretyczna wątpliwość i, i z tyłu głowy może takie kołaczące pytanie, czy to, że pacjent, który ma chorobę z autoagresji, jakąś nierównowagę immunologiczną, bierze lek hamujący układ immunologiczny, może spowodować, że ten pacjent będzie częściej na nowotwór zapadał. Czyli czy terapia immunosupresyjna jest ryzykiem nowotworu. Terapie immunosupresyjne to oczywiście jest szeroki termin i nie tylko stwardnienie rozsiane jest w ten sposób leczone, ale cały szereg innych chorób z autoagresji, jak chociażby reumatoidalne zapalenie stawów, w reumatologii także toczeń układowy, ale i takie choroby jak na przykład colitis ulcerosa, czyli wrzodziejące zapalenie jelita grubego, czy też no, szereg innych chorób, naprawdę nie tylko stwardnienie rozsiane. A więc powszechnie dość stosowana terapia, bardzo zróżnicowana, bo różne terapie immunosupresyjne opierają się na różnych mechanizmach działania, czyli w różnym miejscu układu immunologicznego działają. I w związku z tym to ryzyko też jest różne dla różnych terapii. Wiemy, że leki podstawowe, te leki, które znamy najdłużej, które mają umiarkowaną skuteczność i raczej modulują, zmieniają układ immunologiczny, a nie go hamują, to są leki, które w kontekście nowotworu wydają się bardzo bezpieczne i nawet u pacjentów, którzy mają jakiś nowotwór w wywiadzie i to stosunkowo świeżo, nie są z reguły przeciwwskazane. Natomiast leki o silnym działaniu immunosupresyjnym, to no, w dzisiejszych czasach większość leków ma takie już konkretne działanie na ten układ immunologiczny, to są leki, które mają gdzieś potencjał hamowania układu immunologicznego, a więc być może potencjał Gorszej odpowiedzi, gorszej obrony przeciwko nowotworowi. Ale to też nie mówimy o jakimś dramatycznym wzroście ryzyka i o tym pacjenci muszą również pamiętać, że to, że przyjmuje się lek, gdzie jakaś grupa pacjentów na te tysiące ekspozycji, pojedynczy pacjenci zachorowali na nowotwór, to wcale nie znaczy, że nasz pacjent też zachoruje na ten nowotwór. Ale po prostu powoduje to, że powinniśmy mieć pewną zwiększoną czujność i szczególnie w takich grupach pacjentów zwrócić uwagę na profilaktykę, zapobieganie i ewentualnie wczesne wykrywanie nowotworu, tak żeby po prostu go szybko i skutecznie wyleczyć. Dla każdego leku mamy w, w głowach lub na kartkach wydrukowane takie tak zwane checklisty, rzeczy, o które musimy zapytać. I na przykład jest grupa leków, gdzie powinniśmy pytać o skórę i o wywiad w kierunku ewentualnie czerniaka albo raka podstawnokomórkowego skóry, czy w rodzinie ktoś miał takie nowotwory, czy pacjent jest eksponowany, czy korzysta z solarium, czy się dużo opala. Pytamy o to po prostu więcej, dogłębniej, ponieważ dla tych leków takie sygnały, że, że to ryzyko może nieznacznie rosnąć nowotworów skóry, się pojawiły. I dlatego na to zwracamy szczególną uwagę. I te checklisty dla różnych leków są zróżnicowane. Pytamy na przykład, czy chorował ktoś w rodzinie na nowotwory wczesne, czyli przed sześćdziesiątym rokiem życia. No bo po sześćdziesiątce, no to tak jak mówię, populacyjne ryzyko nowotworów rośnie i no nie świadczy to o jakimś większym, o większej skłonności do, do danego nowotworu. Ale jeśli już u kogoś, u krewnego zwłaszcza w pierwszej linii bliskiego, nowotwór wystąpił w młodym wieku, no to jest to dla nas jakiś sygnał ostrzegawczy i w zależności od tego, jaki to jest nowotwór, też będziemy myśleć, no może nie zwiększajmy tego ryzyka dodatkowo i wybierzmy inną terapię. Natomiast ważne jest to, że mamy tych terapii w dzisiejszych czasach tak dużo, że jesteśmy w stanie ją do większości pacjentów jednak tak dobrać, aby to, to ryzyko nie było istotnie zwiększone. Czujność nowotworowa dla pacjentów ze stwardnieniem rozsianym, ona z założenia się raczej nie różni od tej czujności, która powinna obowiązywać każdego człowieka w populacji. Dla różnych krajów, biorąc pod uwagę częstości poszczególnych nowotworów, mamy różne zasady tej profilaktyki. I na przykład no, jest to bardzo dobrze sformalizowane dla raka piersi u kobiet i wiemy, że kobiety początkowo muszą mieć też w zależności od tego, czy współżyją, czy nie, cytologię częściej lub rzadziej, początkowo co trzy lata, potem co rok. Tak samo badania takie jak U S G piersi czy mammografia w zależności od wieku, również czy co rok, czy co dwa, czy co trzy lata, w zależności od budowy piersi zaleca się albo U S G, albo mammografię, albo jedno i drugie. I te wszystkie zasady są wspólne dla wszystkich osób.
Także pacjenci z S M nie powinni mieć jakiejś szczególnie innej zasady czy innych reguł profilaktyki. Poza tym, że dla poszczególnych leków ewentualnie zwraca się właśnie szczególną uwagę na jakieś aspekty. No i tak jak rutynowo jednak no nie każdy pewnie bada chociażby skórę co rok u dermatologa, na pewnych lekach w stwardnieniu rozsianym taka czujność jest zachowana. I choć pewnie nie zaszkodziłoby, gdybyśmy wszyscy regularnie sobie tę skórę u dermatologa pod dermatoskopem oglądali pod kątem jakichś znamion atypowych, no to jednak tego wszyscy nie robimy. A w stwardnieniu rozsianym neurolog, który zapisuje konkretny lek, gdzie taki sygnał się pojawił, nie, potencjalnie zwiększonego ryzyka, będzie jednak zalecał to badanie co roku. Ale też nie, nie popadałabym ani w przesadę, ani też nie ma takich przesłanek, żeby pacjent musiał się jakoś szczególnie tych nowotworów też obawiać. Po to są te wszystkie ulotki, my mówimy charakterystyki produktów leczniczych, po to są rekomendacje, żeby leczenie dla pacjentów z S M było bezpieczne, żeby było zrównoważone ryzyko i korzyść. I każdorazowo pacjent, kiedy spotyka się z lekarzem przy wyborze terapii, czy przy zmianach terapii, czy przy pojawieniu się jakichkolwiek innych chorób u danego pacjenta, każdorazowo jest analizowane to ryzyko i bezpieczeństwo, tak żeby to było dla pacjenta zoptymalizowane. A więc są pewne szczególne zasady, które pacjentów muszą obowiązywać na poszczególnych lekach, ale z grubsza nie różnią się one od tych zasad populacyjnych.
Tutaj trochę moja też osobista historia, nie wiem na ile to widać na filmach, ale ja mam bardzo dużo y, zmianą barwnikową. Pieprzyków mam ponad sto, a poza tym co jakiś czas niektóre z nich zaczynają wykazywać pewne niepokojące oznaki, czyli wpadają do tej szufladki u pani doktor pod tytułem a ten to mi się nie podoba. Dodatkowo gdzieś w międzyczasie padła sobie taka diagnoza zespołu zmian atypowych, co ogólnie oznacza, że zgodnie z tym, jak powie moja pani dermatolog, raz w roku minimum, a czasami częściej, na przykład właśnie po tym, jak były usuwane, muszę udawać się na taki całościowy skan mojego ciała po to, aby y, sprawdzać, czy któryś z nich znowu nie zamierza i nie zmierza w niebezpieczną stronę. W tym roku miałam usunięte dwa, gdzie wyniki histopatologii były graniczne, była robiona taka specjalna inna jeszcze, y, inne jeszcze badanie chemiczne, no i tam wyszło, że y, pojawiały się tam już pojedyncze komórki, które już były w blokach startowych do tego, żeby przekształcić się w nowotwór, natomiast ja całość miałam usuniętą oczywiście z dużym zapasem, ale zgłosiłam to mojej pani neurolog i odpowiedź tu była jasna. Jeżeli y, zmiana została usunięta, niezależnie od tego, co tam było, z tym zapasem nie są konieczne ża- dalsze y, żadne działania, to temat z punktu widzenia leczenia immunomodulującego jest jakby zamknięty, czyli ja nie miałam ani opóźnionej dawki leku, ani zmienionego leczenia, po prostu wszystko idzie y, dokładnie swoim torem.
Obecność nowotworu u danego pacjenta nie wyklucza go koniecznie z programu lekowego. Sprawa będzie bardzo zróżnicowana, mocno zindywidualizowana dla różnych typów nowotworu i różnych pacjentów z różną aktywnością choroby. Czyli jeśli pacjent przychodzi na wizytę i przekazuje nam informację, że jest u niego podejrzenie nowotworu, na razie jeszcze niepotwierdzone, to w zależności od tego, jaki przyjmuje lek, część leków będziemy musieli wstrzymać do czasu wyjaśnienia sytuacji, a inne leki będziemy mogli kontynuować do czasu wyjaśnienia sytuacji i wtedy będziemy podejmować decyzję raz jeszcze. Jeśli niestety potwierdzi się, że pacjent ma nowotwór, to pytanie, czy jest to nowotwór łagodny, czy nowotwór złośliwy. Jeśli łagodny, gdzie usunięcie nowotworu rozwiązuje sprawę i pacjent jest wyleczony, to na ogół nawet nie musimy podejmować żadnych kroków związanych z leczeniem S M. Jeśli natomiast jest to nowotwór złośliwy, to na ogół większość terapii będziemy zawieszać na czas leczenia tego nowotworu. To oczywiście też nie dotyczy każdego przypadku, bo są nowotwory złośliwe, gdzie usunięcie całkowite nowotworu chirurgiczne przy jeszcze na przykład dodatkowej radioterapii spowoduje, że w krótkim czasie będzie można wznowić leczenie. Raczej nie będziemy stosować wtedy silnie immunosupresyjnego leczenia na początku. Natomiast są nowotwory, gdzie leczy się pacjentów też chemioterapią. I należy pamiętać, że chemioterapia to jest również leczenie w pewnym sensie hamujące układ immunologiczny. Dla wielu leków chemioterapeutycznych powikłaniem jest właśnie silny spadek leukocytów, limfocytów i osłabiona odporność, a więc ten typowy skutek uboczny, choć pewnie mniej nasilony jest, w, zdecydowanie mniej nasilony u pacjentów z S M, bo, bo to są inne dawki i inne leki immunosupresyjne, ale to jest jakby też ta sama grupa efektów. Trzeba też pamiętać, że w stwardnieniu rozsianym mamy różne mechanizmy działania poszczególnych immunoterapii i większość leków musimy stosować przewlekle, żeby odnosiły swój efekt, czyli regularnie, czy to będzie raz na miesiąc, czy raz na pół roku, czy raz dziennie, czy dwa razy dziennie, ale pacjenci będą musieli leki stosować przewlekle. Natomiast jest jeszcze też ta rzadziej stosowana, bo po prostu mniej jest takich leków, metoda rekonstytucji immunologicznej. To są leki, które podaje się mając nadzieję na to, że pacjent, i rzeczywiście większość pacjentów tak uzyskuje ten efekt, będzie miał co najmniej cztery lata wolne od choroby, nie musząc stosować leków. I tutaj myśląc o ryzyku nowotworowym, to Warto pomyśleć o tych starzejących się pacjentach, u których siłą rzeczy ryzyko nowotworu jest większe. Coraz więcej jest takich publikacji, które mówią, że być może warto byłoby u nich na samym końcu, kiedy już rozważamy, czy odstawić terapię, czy jeszcze ją kontynuować, pozwoli nam to leczenie z dużym prawdopodobieństwem już u takiego starzejącego się pacjenta zupełnie odstawić, czyli w ogóle nie będziemy musieli mu podawać potem leków, które potencjalnie na ten starzejący się układ immunologiczny mogą się nakładać tym swoim działaniem immunosupresyjnym. A więc myślę, że warto pamiętać, że mamy na tyle dużo mechanizmów działania i strategii terapeutycznych w stwardnieniu rozsianym, że możemy je dostosować nie tylko nawet do ryzyka onkologicznego indywidualnego pacjenta, takiego genetycznego, ale i nawet ryzyka związanego z wiekiem.
Ta moja historia z pieprzykiem to jest też taka informacja dla Was, że ogólnie, biorąc pod uwagę to, że liczebność nowotworów w społeczeństwie rośnie, są pewne wytyczne, które mówią, jak w danej grupie, w danej grupie wiekowej, zgodnie z płcią, zgodnie z obciążeniami genetycznymi, wywiadem i tak dalej, powinniśmy robić różnego rodzaju badania związane z profilaktyką, a tak naprawdę z ewentualnym wczesnym wykrywaniem. I tutaj tego powinniśmy przestrzegać i ja w moich zaleceniach jakby związanych z samym lekiem nie mam na wypisanego kontroli związanej właśnie, wzmożonej kontroli związanej ze znamionami, natomiast ze względu na wywiad, stan kliniczny i historię, to są moje indywidualne zalecenia, których ja przestrzegam. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy film. Mam nadzieję, że trochę Was uspokoił. Mam nadzieję, że też pomoże Wam on podchodzić racjonalniej do tego, co można wyczytać albo gdzieś y, posłuchać i nie pozwoli na to, żeby strach dyktował Wam warunki odnośnie tego, czy powinno się leczyć i jak powinno się leczyć. Do usłyszenia.